Siema, z tej strony Piotrek. Mam nowy świat o nazwie Max jest ok. I w końcu, w końcu pogram w Minecrafta, w końcu ogólnie coś nagram. Bo mi się Minecrafta przyjemnie nagrywa. Tutaj mam taki świat, że się, się respawn na miejscu, gdzie jest pomarańczowe drewno i mam taki oto domek. O taki, tutaj jest wejście y, na dach. Znaczy, stąd mogę jak coś. To są początki dopiero mojej chaty, więc nie macie co się czepiać. Małe coś. Film nie będzie długi. Limit piętnaście minut. Tam wcześniej próbowałem zrobić chatę, ale no nie wyszła mi, bo liście się zaczęły niszczyć. Drewno. Dobra, mnie nie obchodzi, żeby drewno było to samo. Takie same. Dobra. Liście się naprawdę kopię. Napiszcie, czy ma nagrywać w tym świecie. Czy na świecie Kuba. Bo to, co to wiecie. Dla mnie to wiecie, no nie problem na żadnym z tych światów nagrywać. Ale ja bym chyba wolał na tym nagrywać. Ale na to. Bo mnie, mnie to to wiecie. Mnie to wasze zdanie obchodzi najbardziej. Takie więc moje mieszkanko. E, to są początki dopiero, więc nie czepiać się. Tutaj się wkopię, zrobię sobie miejsce do kobla. Kurde. No te sadzonki tego drzewka pomarańczowego. Więc bardzo spoko. W końcu coś nagrywam. O fuck. Jeszcze ja nic tu nie widzę. Czy ja zasypuję? Ja tu nic nie widzę. No kurde, ja tu nic nie widzę.
Wiecie co, poczekajcie, bo nic. Więc ja wiem, że to jest trochę cheatowanie, ale na chwilę dam kreatyw. I, o kurde, ja stracę przez to itemy. Nie pomyślałem. Ale dobra, te itemy nie są cenne. Teraz zasypię to tym blokiem dziwnym. No stracę teraz te itemy. Ale no inaczej bym nie wyszedł, ludzie, więc... No trudno już. Tylko teraz wszystko będzie od nowa, muszę, będę musiał zbierać od nowa wszystko. Właśnie to są uroki kreatywa telefonicznego. Czekajcie, która to jest minuta? Czwarta minuta, pożegnamy w moim domku, który jest naprawdę ciekawy. Jeszcze nie wiem, czy ktoś miał taki domek. Taki o, nigdy na YouTubie. A więc ani nikt w ogóle. Serio. Dobra, a więc do zobaczenia. Na razie, no i cześć.